Elo, znowu to ja we własnej osobie, król Maciuś Gruby. Dziś skończył się ten pierdolony, zawszony i chujowy rok szkolny. 2014. Leonidas 1 kazał mi rozjebać w tym odcinku szkołę, aby się rozerwać. Zaraz wzywam moją armię i pójdziemy rozjebać szkołę. Ha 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 ha, rozjebiemy ją. Jebodo, ale fajnie, ale teraz moja najlepsza część życiowa, zaraz będę wpierdalał ha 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 ha, ale postaram sobie odpuścić na ten odcinek imprezy i wpierdalanie. Dziś mam ochotę na coś lepszego, na przykład polecieć do Rosji i rozpętać bunt. To bardzo dobry pomysł. Ruszam do Psko i działam. Po kilku godzinach drogi, samolot znowu się rozbił i powstała po raz drugi katastrofa w Smoleńsko. Ale ta była inna, bo król Maciuś Gruby ostatnio przybrał na wadze i ocalał. Ha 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 ha, ale ja to mam szczęście, tyle wypadków przeżyłem dzięki mojemu sadło, ale teraz pora rozpętać bunt. Niestety nie mam pojęcia, jakbym mógł to zrobić. Już wiem, ale niestety będę musiał wpierdalać żarcie ze Smoleńska, żeby powstał porządny bunt. A teraz pora wpierdalać wszystko. Mniam mniama, jednak miałem nie wpierdalać, ale żarcie to dla mnie największy narkotyk. I się udało, zabrakło żarcia i mnie każdy nienawidzi. A i jeszcze coś. Dzisiaj nie zamierzam używać super pierdo, ale dla odmiany użyję mojego stylu. Kyokushin karate serdel mate. A oto buntownicy wkurwieni jak ja, gdy dietetyczka darła ryja na mnie, że przytyłem 58 kilo w tydzień. I wtedy miałem kuratora, którego wypierdziałem, zgniotłem i wpierdoliłem tak samo jak tą jebaną dietetyczkę. Ha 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 ha, ja się ich nie boję ani trochę, bo moje sadło mnie chroni. Oho, jakiś pierdolony Rosek ma przemowę do mnie. Na imię Smoleńska.
Now hear me! Hear me as I reach out to you, my fellow mortal souls! You may yet not understand the power of this creation, but fear not, because me and my brother, my flesh and blood, know the history and the destiny of what you soon are about to experience. Now, children, close your eyes. When I'm introducing you to eternity! You may yet not understand the power of this creation.
You may yet not understand the power of this creation. My brother, my flesh and blood.
Co kurwa? Nic nie zrozumiałem z tego pierdolenia. Atakuję już tych basfanów. Tak, bęc bęc wolę serdele niż wszystko bęc bęc mój brzuch się cieszy, że zaraz was zniszczę moim Kyokushin karate serdele mate. Ha adzia, skurwysyny. A to za to, że zabiliście mojego ulubionego prezydenta. Bęc bęc kic kic korwa jorwa spierdalam do domu, bo mi się nudzi. Po kilku godzinach drogi król Maciuś tak głośno piernął w samolocie, że ten uniknął rozbicia się. Okej, kończę już, ale to nie moja wina, że muszę kończyć tylko 2014 Leonidas 1. Okej, ja zapraszam do kanału Sławka Mackiewicza, link jest w opisie. Narka wszystkim zajebistym, którzy to obejrzeli. Komentujcie, subskrybujcie i dawajcie oceny, ale najlepiej te pozytywne.
You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. My music hits me so hard, makes